No hej! Tym razem w Motomorfozach mamy nietypowego człowieka. Opowiedz coś o sobie.
Cześć, mam na imię Tomek, e, przyjechałem z Zamościa. Jest to mój pierwszy sezon na motocyklu, e, pierwsze moje ciuchy w ogóle na motocykl i e, będę jeździł w, w lecie, tylko w lecie. Nie szukam czegoś konkretnego, musi być na miarę, bezpieczne.
Okej. A powiedz mi, dlaczego to jest problem, żeby znaleźć na ciebie ciuchy na miarę?
I to będzie taki problem, że mam nietypową budowę ciała. Jestem wysoki, w miarę wysoki i szczupły.
Metr osiemdziesiąt?
I sześćdziesiąt trzy kilo wagi.
Także jeżeli chcecie zobaczyć, jak się ubiera człowieka o takich wymiarach, zobaczcie ten film. Hu, ha, słuchajcie, trudne zadanie przed nami. Prawidłowe B M I, metr osiemdziesiąt wzrostu i sześćdziesiąt trzy kilogramy wagi. Także wszyscy ci, którzy szukali osoby, która się zgłosi do naszych motomorfoz i jest szczupła i wysoka, tada, jest, znalazł się.
Cześć wszystkim.
Dobra, więc walczymy. Shima Piston, która jest w rozmiarze M, akurat nie ma S-ki, która jest za duża. Będziemy szukali mniejszego rozmiaru lub podobnego zestawienia. Ale hola hola, zanim pójdziemy w ciuchy, to jeszcze Wam powiem, że to jest Hornet. Także będziemy szli w klasykę, czyli będziemy szukali kurtki, która będzie miała skórzane elementy lub będzie klasyczna. I dżinsy, i do tego bezpieczne buty i bezpieczne rękawice. Taki jest plan ataku. Więc jeszcze raz, Shima Piston, wiecie, że ją lubię. Więc kurtka, która ma meszowe wstawki, ma slider na barku, ma skórzane wstawki na tych najbardziej wrażliwych na upadek fragmentach. Wszystkie certyfikowane ochraniacze barki, łokcie i plecy również. Mamy od Shimy również rękawice X R S dwójki, które, to co jest najfajniejsze, ochraniacze wewnątrz dłoni, kość łódeczkowata i grochowata. Nowość na ten rok spodnie Brogera Florida, które są z jednej warstwy materiału i nadal są bezpiecznymi spodniami motocyklowymi, też mają w sobie ochraniacze kolan, bioder nie ma, trzeba sobie tam dokupić. I mamy S M X sześć jako zakończenie tego wspaniałego motocyklisty. Przejdziemy jeszcze do kasku, ale atak jest na kask e, na Horneta, czyli na Golasa, czyli albo wejdziemy pewnie w R P H jedenaście, albo w N X R-a, wiecie jak to jest. Zapraszamy na pojazd. Asekuracja pełna. I zaczynamy. Proszę chwycić kierowniczkę. Kurtka jest za duża, to widzicie. Barki są luźne, mamy bardzo duże wolne przestrzenie. Szkoda, że nie ma eski, byśmy sprawdzili. Jeżeli chodzi o spodnie Brogera, zachowują się zaskakująco dobrze. Ochraniacz jest we właściwej pozycji i właściwie z tego całego zestawu jest to najlepiej pasujący na Ciebie Fragment jakby. Buty są na długość ok, stopy są niestety szczupłe i nie wypełniają butów całkowicie, więc będziemy szukali pewnie C D-ków, które mają mniejsze kopytko, no ładnie określić. Jeżeli chodzi o rękawice, to w niektórych palcach mówiłeś, że szwy dojechały.
Dojechały do końca, a w niektórych po prostu nie. Będziemy też ewentualnie sprawdzać mniejsze.
No i teraz pytanie otwarte do Ciebie. Jak Ty się w tym czujesz?
W spodniach bardzo zaskakująco dobrze. Myślałem, że będą za wąskie, ale są dobrze dopasowane do nóg. No tak jak wspomniałeś, góra jest za duża, po prostu wszystko mi odstaje.
Mhm, i na górze, i na dole.
I na górze, i na dole. Rękawice bardzo przyjemne, dobre czucie, manetki bardzo dobrze i przyciski bardzo dobrze.
Instynktownie.
Instynktownie można przyciskać.
Okej. No to pierwsze koty za płoty, lecimy dalej. Drugie podejście. Revit Convex. Kurtka, która ma ocieplenie i na pewno nie będziesz go używał, bo zadeklarowałeś jazdę tylko w piękne dni.
W lato, lipiec, sierpień.
Tak jest. Więc mamy nadmiernie ją wypełnioną, ale patrząc na to, jak leży, jest, idziemy w dobrym kierunku. Convex ma meszowe wstawki przy barku, jak już stwierdziliśmy, że idziemy na browara, i na łączeniu bicepsa z tricepsem, czyli tam, gdzie nie ma owiewki. Mamy też perforację na skórze. Dodatkowo doposażyliśmy kurtkę w żółwia, żeby tego wypełnienia, wypełnienia było jeszcze więcej. Zapraszam na pojazd. I tak jak widzicie, udało nam się osiągnąć stabilność w barkach, natomiast tutaj jeszcze trochę ta kurtka się unosi, plus do tego w klatce piersiowej jest odrobina luzu. Myślę, że jesteśmy na etapie jednego swetra więcej.
I, I będzie dobrze.
Tak jest, więc idziemy w dobrym kierunku, nie tracimy nadziei.
Musimy znaleźć rozmiar mniejszy.
Tak jest. A jak ty się w tym czujesz?
Jest, powiem tak, gorąco, bo jest podpinka. Jak w lecie będę jeździł, ja chciałbym też ściągnąć tą podpinkę, ale kurtka jest wygodna, yy, bardzo dobrze leży w barkach, tylko że najbardziej właśnie tutaj przeraża, że będzie odstawało.
No niestety. Będzie łopot. Będzie łopotało. Także jedziemy dalej, nie poddajemy się. Kask na Nakeda, kask na Horneta. Jeśli myślicie o kasku na Nakeda, to prawdopodobnie myślicie też o kasku, który będzie a, aerodynamiczny, jeżeli to ma być pierwszy kask, to musi być mega bezpieczny. Więc jeżeli chodzi o miejsce, w którym jesteśmy tutaj, czyli o Forride'a, to mamy Shoya N X R-a, kask, o którym wszystko już wiecie, i mamy jego koreańskiego klona, czyli R P H jedenaście. I zaczynamy tango, wchodzimy w N X R-a rozmiar S.
S.
My, my już o tym kasku powiedzieliśmy wszystko. Ważne, żebyś ty teraz wszedł do środka i żebyśmy zobaczyli, jak się w nim czujesz.
Więc montaż, uszy trzeba poprawić. Pamiętajcie, że w pierwszym kasku trzeba spędzić trochę czasu, z piętnaście minut co najmniej. Nie może być problemów z ciśnieniem ani z piciem, czyli nie może nic cisnąć ani pić. Dobra, na razie nie zapinamy, więc tak jak wiecie, sprawdzamy kask, czyli ja trzymam za kask, obracasz głowę w środku. Kask się nie obraca na głowie. Dobra, puszczam. Mamy przestrzeń przed twarzą a, i siedzimy i sprawdzamy, jak się zachowuje pacjent, czy nie puchnie i nie dzieją się dziwne rzeczy. Wiemy, że N X R w rozmiarze S to jest jego najmniejsza skorupa i też dzięki temu ten kask jest lekki, gabarytowo jest jakby dopasowany do głowy. Dobra, i mamy R P H siedem, nie, jedenaście w rozmiarze S weźmiemy, żeby Cię pomęczyć, a potem weźmiemy X S, dobra? Żeby pokazać tą właśnie różnicę wielkości.
Czyli co? Ściągamy.
Ściągamy, tak jest. Hyc, hyc, hyc. Wyraz twarzy straszny. Przy tym
Już się zaczyna gorąco robić.
no, zaraz uszy będą czerwone. Już są! <laughs> Dobrze. Od tyłu głowy, no, poprawiam uszy. I to jest ten sam rozmiar. Mamy koreańskiego klona, czyli R P H jedenaście i zobaczcie, co się dzieje. Coś niesamowitego. Bo kask, który miał być bardzo podobny, leży kompletnie inaczej. Po pierwsze jest za wielki, proszę obracać głowę. O, zobaczcie, co się dzieje. Głowa żyje swoim życiem. I teraz uwaga, bierzemy rozmiar X S.
Mnóstwo miejsca na uszy.
Echo wręcz tam może być. Nie, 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 jedenastka jest. Proszę bardzo. I mamy R P H jedenaście rozmiar X S, czyli tą samą skorupę, inne policzki, inne właściwie wyściółka. Poprawiamy spokojnie, to wymaga czasu i precyzji, to musi być, musi mieć pewność, zakładając kask, że ten kask was nie uwiera. Więc powiedz kiedy.
Już.
Dobra, proszę obrót. No, trzyma zdecydowanie mocniej, ale miejsca na uszy ma pewnie podobną wartość co rozmiar S.
Tak.
Więc jest tego więcej. Kask generalnie jest większy, bo to jest ta sama skorupa, tylko te wypełnienia się zmieniły. Także moi drodzy, nasi drodzy oglądający, ważne, żebyście niekoniecznie nastawiali się, że to będzie rozmiar ten, który wszędzie jest taki sam. Musicie sprawdzać rozmiar mniejszy, żeby upewnić się, że czy czasem ten rozmiar mniejszy po prostu nie leży lepiej. Nie obawiajcie się tego. Dobra, a my lecimy dalej. Ciąg dalszy. Moto Publika. I tutaj mamy bardzo ciekawe rozwiązanie. Pamiętacie, że pamiętacie może z poprzedniego kadru, że mieliśmy problem, ja tu się zniżam już do właściwej pozycji, mieliśmy problem z dopasowaniem butów, dlatego że Każdy ma podbicie nóżki takie, jakie ma. I może się okazać, że wasze stopy nie będą trzymane przez buty. A co jeżeli but miałby normalne wiązanie? Wtedy podbicie takiego buta możecie wyregulować sobie właściwie dowolnie, do utraty przyjemności. Jak mocno sobie ściągniecie, tak mocno będziecie mieli. I też z doświadczenia, które przed chwilą mieliśmy, to warto, żeby to osoba, która jest w bucie, sobie dociągała, bo zrobi to wbrew pozorom mocniej. <laughs> Bo ja dociągnąłem i nadal pięta się ruszała.
W lewym się rusza, w prawym się nie rusza, bo jest dociągnięte mocno.
Nie można pomagać we wszystkim, tak? Dobra, na pewno nie znacie marki T R P. To jest marka, która zdobywa nasz rynek. Dzięki temu oferta cenowa jest bardzo atrakcyjna, bo mamy kurtkę w, lekko poniżej tysiąca złotych. Ale mamy skórę, która jest wyprawiona, prawie jakby była skórą cielęcą. Pracuje jak spandex. Mamy perforację, która nie dochodzi do szwów. Mamy bezpieczne podwójne szwy. I przede wszystkim mamy dopasowanie do bardzo...
Mojej budowy ciała.
Właśnie, dokładnie tak. Więc zobaczcie, jak to powinno wyglądać. Prosimy o obrót modela. Mamy garba. Jest tam ochraniacz pleców certyfikowany, który jest bardzo miękki. Zachowuje się wręcz jak gąbka, co było dla mnie szokujące. Mamy, pewnie zauważyliście, są dwie różne rękawiczki. Więc mamy Speedy S T R pięć, które mają elastomer od wewnętrznej strony i są rękawiczkami z zewnętrznymi szwami dla osób, które mają troszeczkę dłuższe palce. No i akurat mamy rozmiar M. Więc to jest taki feature, te zewnętrzne szwy, który pomaga zachować większą długość palca wewnątrz rękawiczki. I z drugiej strony moje ulubione deserty, które są ultra letnimi rękawiczkami. Mają większość zrobione z meszu. Wewnątrz mamy skórę z kangura, która jest jednym właściwie kawałkiem, który jest bardzo długi, z doszytymi dodatkowymi wzmocnieniami, plus super fabrik, który ma zakładać ślizganie się ewentualnie w przypadku crashu. I co to jest nietypowe, deserty mają wycieraczkę w letnich rękawiczkach. Bo nikt nie wpadł na to, że w lato może padać deszcz poza Heldem. Tak? Niewiele jest marek, które to robią. I e, zapraszamy pana na pojazd. I może coś. I może coś o spodniach.
Tak, spodnie. Jeśli chodzi o model spodni, jaki tu mamy, to mamy J-Trackery od Speedy. Model, który cechuje się tym, że jest jednowarstwowy, e, czyli można powiedzieć, że w lato będzie w nich dużo chłodniej, tak? W stosunku do takich zwykłych spodni e, dwuwarstwowych, gdzie mamy użyty Kevlar. E, na pewno warto e, wspomnieć o jednej bardzo ciekawej cesze tych spodni, to, że mamy tutaj wyjmowany protektor e, kolan, tak? Czyli jedziemy sobie gdzieś, e, możemy spokojnie wyjąć ten protektor, e, będzie nam sporo wygodniej, tak? Dzięki temu. To jest i taka przewaga w sumie w stosunku do, do konkurencji. Na pewno też warto wzbogacić te spodnie Przy chociażby takim połączeniu ze skórą w pas, tak, który możemy połączyć kurtkę ze spodniami. Pas działa w ten sposób, że montujemy sobie go do spodni, przeplatamy to zwykłym paskiem i zostawiamy go tutaj na stałe. Jedyne, co musimy zrobić, a przepraszam, odwrotnie. Jedyne, co musimy zrobić, to musimy tę drugą część suwaka wszyć do kurtki, z którą będzie to używane, tak? W ten sposób mamy stałe połączenie. I w zasadzie, co jeszcze o spodniach? Warto wspomnieć o jednej ważnej tutaj zalecie tych spodni. Mam tutaj użyty materiał, który nazywa się Cordura Fabric. Tutaj może nakręcimy metkę. Fabric, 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 fabric. Jest to domieszka po prostu w tym przypadku poliamidu zawarta w samej, w samym materiale spodni. No dzięki temu przy jakimś szlifie możemy liczyć na to, że, że one zachowają się tak, jak powinny się zachować, tak? Czyli nie przetrą się e, tak szybko. Ciężko powiedzieć w sumie w takim czasie, ale, ale nie szybko.
Ha! Wygląda na to, że osiągnęliśmy właściwy rozmiar. Teraz najważniejsze to, jak ty się w tym czujesz i czy ta świadomość tego, że to ma być takie ciasne, jest dla ciebie do przyjęcia.
No, powiem, pierwszy raz jestem w kurtce tak mocno dopasowanej. Jest ona przewiewna. Czuję po prostu, że ona oddycha. Poprzednia kurtka, no, było mi bardzo gorąco w poprzedniej. Ta jest dopasowana, jest mi wygodniej. Jestem z niej zadowolony.
I o to chodzi, to jest najważniejsze. Pamiętajcie, że bezpieczeństwo bezpieczeństwem, ale nawet jeżeli dane katalogowe podają Wam najwyższe wartości, to może się okazać, że ona po prostu źle na Was będzie leżała i przez to A. Nie będzie Wam się chciało jechać, B. Może Was nie ochronić w taki sposób, jaki oczekujecie. A także przede wszystkim przymiarka. Ja wiem, że żyjemy w czasach pandemii i że fajnie by było e, nie zamawiać przez internet, więc jeżeli jest taka szansa, wpadnijcie do sklepu na przymiarkę. Zawsze będzie krótsza droga do zakupu. No dobra, posłuchajcie. Zadanie trudne. Ja wiem, że ubranie żyrafy, która trzyma kamerę aktualnie, było skomplikowane, ale ubranie faceta, który ma proporcje ciała e, <laughs> innych mieć nie będzie, szczupły, wysportowany, na pewno wysoko skacze.
Tak jak ma. Zero tłuszczu.
Tak jest. Nie jest łatwe, ale udało nam się znaleźć dżinsy Richy, które są zrobione z kordury, czyli mamy jednowarstwowe spodnie, które mają ochraniacze kolan i bioder i to jest D trzy O, także mamy bardzo wysoki poziom ochrony i komfortu, bo D trzy O jest elastomerem, który jest wręcz glutowaty, płynny, kiedy się nagrzeje. I to, co jest fajne w tych spodniach, co udało nam się odkryć, że ochraniacz na dole ma rzepy, dzięki którym można opuszczać ten ochraniacz na sam dół. Kiedy wzięliśmy spodnie z wieszaka, były w maksymalnie wysokim położeniu i nijak to nie pasowało, ale po krótkiej modyfikacji odrzepienia tych rzepów na dół, ochraniacz spadł na tyle nisko, że zaraz zobaczycie, jak to wygląda na motocyklu. Zapraszam. Oho, damy radę.
Więc ochraniacz dokładnie zaczyna się tam, gdzie zaczyna się kolano i sięga do samego dołu, nie podnosząc się w ogóle. Czyli nie ma, nie ma presji, nie ma takiego, kiedy ochraniacz jest za wysoko, bardzo często ta dolna część ochraniacza odsuwa się od nogi. To jest idealnie. Długość nogawki jest taka, że sięga nad kostkę, czyli też nie powinno być kolizji z butem. No i wyglądają jak normalne dżinsy, w sensie tutaj nie ma się do czego przyczepić.
Tak, to są normalne dżinsy, miłe w dotyku, będą przewiewne. No, po ciężkich przebojach dopasowaliśmy.
Tak, nie było łatwo.
Nie było łatwo.
No ale słuchajcie, no
Jesteśmy zadowoleni i szczególnie, że to pierwsze dżinsy, które mierzę i one mają ochraniacze bioder.
tak, to jest bardzo ważne, bo niestety jednak upadamy również na miednicę. Ważne, żeby ten ochraniacz bioder, nawet jeżeli go nie ma w standardzie, to żeby go sobie dokupić. Więc nie traćcie nadziei, nawet jeżeli szukacie kolejny, kolejny sklep, kolejne spodnie, sprawdzajcie, mierzcie, czy ten ochraniacz da się opuścić, dopasować, bo yy, tak, traciłem nadzieję, a jesteśmy w M C S-ie i tutaj bingo, udało się trafić.
W końcu coś znajdziecie.
Także bardzo dziękujemy za wytrwałość modelowi.
Dziękuję. <laughs>
No dobra, mamy już jakieś podsumowanie. Słuchajcie, naprawdę nie jest łatwo, ale chyba przy, kupując normalne ubrania też wiesz, masz świadomość tego, że nie, nie jesteś, nie każda rzecz na, na wieszaku będzie pasowała na twoją budowę ciała.
Tak właśnie jest. Nawet z ubraniami w zwykłym sklepie też mam problem. Nie, nie tuzinkowa budowa, więc to jest spowodowane tym całym zamieszaniem.
Mamy wyjątkowego człowieka. Jakbyście ciekawili, byli zaciekawieni, jak wygląda wyjątkowy człowiek, to właśnie tak. Więc a sam w ogóle projekt i sama idea Motosapiensa powstała z tego, że ja siebie nie mogłem ubrać, a mam po prostu bardzo długie kończyny. Ten witruwiański człowiek, który jest opisany w kole, to nie jestem ja, bo moje ręce sięgają zdecydowanie dalej, moi rodzice są jeszcze na drzewie. Jakby stąd to wynika. Więc jeżeli jesteście osobą o nietypowej budowie ciała i w tym przypadku mamy szczupaka, zresztą ja też do tego gatunku się zaliczam, chyba że gibona bardziej, to też nie traćcie nadziei. Ważne, żebyście po prostu mierzyli kolejne i kolejne rzeczy. Rozmawiajcie ze sprzedawcami, oni asortyment naprawdę dobrze znają i mogą wam coś zaproponować. Jeżeli traficie na fajny sklep, a takie sklepy na przykład tutaj na Prymasa są, to zawsze możecie się zapytać, a może w innym sklepie jest coś, co ma jeszcze dłuższe rękawy. Zajmuje to jakieś trzy cztery godziny <laughs> przelecenie tego wszystkiego.
Dużo potu.
Tak. Oj, to jest ważne, tak. To ważne, żeby, żebyście wiedzieli. To jest ciężka robota.
Naprawdę bardzo ciężka. Znaleźć strój pierwszy raz to naprawdę dużo potu kosztuje i trzeba się wysilić, jak się nie ma normalnej budowy ciała.
Tak jest. I e, po raz kolejny powiem. E, mierzcie te rzeczy na sobie, nie bójcie się tego, żeby przyjechać do sklepu. Wiemy, że jest czas pandemii. Jeżeli zachowamy odpowiedni odstęp, jeżeli będziemy zachowywać higienę, to wszystko jest do zrobienia, a to jest mega istotne, żeby to było wszystko dopasowane.
No i co? Tym szczęśliwym akcentem chciałem Wam tylko powiedzieć, żebyście oglądali nasze pozostałe filmy, nie tylko z serii Motomorfozy, ale mamy tych serii dużo więcej, więc zainteresujcie się może naszym kanałem. Chętnie byśmy zobaczyli łapkę w górę, jeżeli Wam się jakiś film podobał. I zasubskrybujcie nas, bo to nam daje bezpośrednie benefity i pozycjonowanie w tym całym internetowym świecie, w którym też chcemy zaistnieć. A nasz projekt, mam nadzieję, że jest mega interesujący dla Was, bo dla nas jest, ponieważ nie jesteśmy skalani marketingiem, a to w dzisiejszym czasie chyba nie jest zbytnio popularne. No ale może dlatego jesteśmy niszą.
Ja polecam Motosapiens, na pewno Wam pomogą i ja nie żałuję, że się zgłosiłem do Metamorfoz. Pozdrawiamy.
Pa!